Miałem okazję testować już niejednokrotnie rowery firmy Engwe, a wy z kolei mieliście okazję widzieć na kanale już kilka testów kilku modeli ich elektryków. Tym razem napisali, czy nie przetestowałbym kolejnego modelu. Stwierdziłem, że spoko, nie ma problemu, jednak nie wiem, czy panowie wiedzieli, jaka pogoda jest teraz w Polsce. Mamy zimę, a jako że już raz testowałem rower elektryczny w zimę, to nie omieszkałem założyć rękawice i przetestować dużo mocniejszą bestię i sprawdzić, czy ten model sprosta trudnym warunkom. Generalnie dał radę i to jeszcze jak. Ten rower elektryczny to Engwe Engine Pro, najnowsza wersja na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ma on mocniejszy silnik, lepsze osiągi i w zasadzie to bestia na dwóch kołach. Ma terenowe szerokie opońska, waży co prawda swoje, ale powiem wam, że poza momentem wkładania rowera do samochodu nie odczuwa się tej wagi, bo tak mocny silnik nie pozostawia żadnych złudzeń co do tematu mocy i momentu obrotowego. Rower sam w sobie jest składany, da się go złożyć w pół oraz kierownicę składa się również w pół. Tworzy on wtedy kostkę, którą bez problemu wrzucacie do większości samochodów. Jeżeli nie wejdzie do bagażnika, to powinien wejść do tyłu. Gorzej, jeżeli macie Bugatti i jedziecie z małżonką lub dziewczyną, wtedy wyrzucacie z fotela pasażera tąże niewiastę i wsadzacie rower. Wtedy wchodzi. Nie testowałem, ale myślę, że wejdzie. Silnik dysponuje mocą siedmiuset pięćdziesięciu watów, ale to nie wszystko. Jest on w stanie przez chwilę w piku wygenerować aż tysiąc watów i to faktycznie czuć. Baterię da się wyjąć z ramy, tak jak w przypadku testowanego kiedyś Engwe E P dwa Pro. Nie wiem, czy nie podeszłaby nawet bateria z tamtego rowera, jeżeli oczywiście ktoś taką posiada, ale jeżeli nawet gabarytowo podejdzie, to tutaj w Engine Pro jest ona dużo mocniejsza. Producent i resellerzy wypowiadają się o tym rowerze w opisach, że jest to czołg na dwóch kołach, który zabierze kierowcę gdziekolwiek chce. I faktycznie, dużo jest w tym prawdy. Rower jest totalnym szatanem. Sam nie spodziewałem się, że będzie w stanie tak sprawnie radzić sobie po tak trudnym terenie, jakim była okolica zalewu. Trawa, kostka, kilkadziesiąt centymetrów śniegu. Nie było dla niego żadnym problemem, żeby wyjechać tymi szerokimi opońskami ze śniegu i wjechać w niego z powrotem, a do tego bardzo sprawnie opony odprowadzały naddatek śniegu. Rower skręcał bez problemu w takich warunkach, nie odejmując kontroli podczas manewrów. Jest to niesamowite przeżycie. Choć ten rower nie należy do najtańszych, bo jego cena w chwili obecnej to około ponad nawet sześć tysięcy złotych, to jeżeli miałbym wolne sześć koła, chciałbym kupić rower do każdych warunków, no to kupiłbym go, a nawet dwa, bo szacunek za to, jak katorżniczą robotę potrafi wykonać. Rower ma ramę ze stopu aluminium sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden. Jest tutaj zawieszenie przednie z zamkiem mechanicznym oraz regulowane siodełko i kierownica. Są również tarcze z przodu i tyłu.
Pokażesz, że on się składa? Tutaj musisz do góry pociągnąć.
No i dobra, i to może w zasadzie też złożyć. Złóż w pół. Tak, tylko kawałek. Dobra.
Rower wpasuje się w różne style jazdy. Rowery te nadają się zarówno na trasy miejskie, jak i terenowe. Prędkość maksymalna, bo o niej też warto wspomnieć, to ponad czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Producent mówi o prędkości właśnie czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, ja jednak przyzwyczaiłem się do tego, że rowery Engwe rozpędzają się do większych prędkości niż deklaruje producent. Niemniej przy temperaturze minus pięciu stopni i przy takich warunkach pogodowych to przepraszam, ale nie testowałem prędkości maksymalnej, bo nie miałem na tyle odwagi, by rozpędzić taką bestię do tych prędkości. Ale te czterdzieści pięć spokojnie jest w zasięgu, patrząc na to, jak szybko rozpędzał się do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, będąc jeszcze w trybie normalnym.
Ty nie wiem, czy my dobrze robimy, że tu jeździmy tak. Bo to jest rzeźnia.
Bardzo dobrze. To są warunki laboratoryjne dla tego roweru.
Co?
To są warunki laboratoryjne dla tego rowera.
To jest sztosik. <laughs> Pieter, tak. To jest wciul nieodpowiedzialne.
Eee.
Dawaj. Trzymaj.
To jedź, to, to ja bym sobie może...
Tutaj to jedzie chłopie fest.
Ja bym sobie może nagrał z tego TikToczka jakiegoś. Ale to najpierw do ciebie film zróbmy cały.
No, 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 to jedziesz i kończymy.
A bo to też nagrywasz?
Spróbuj sobie pojechać tutaj w terenie. Potem najpierw sobie po prostej pojedź. Patrz na sporcie od razu. Tylko uważaj, nogi sobie wiesz, na boki, żebyś nie wydupcył.
Dobra, dobra! To jedzie dalej, ja się nie zatrzymuję.
No. To jest szatan, ty. <laughs>
Rzeź.
Patrz, kurde, ty, ja pierdzielę. Nie no, jest git, co?
Robię robotę. Mm.
Trzymaj. TikToka chcesz? Jeszcze może...
Tak, ale najpierw do ciebie film skończymy, bo mój se może poradzi. Z taką... Z taką szarówą.
A trybów jest trzy. Od eko po sportowy. Na sportowym paliliśmy gumę na śniegu, czuć było moc. Jest jeszcze temat maksymalnego zasięgu. Producent deklaruje sześćdziesiąt kilometrów i jest to przy trybie, w którym nie musicie pomagać rowerowi w żaden sposób oraz do stu dwudziestu kilometrów przy wspomaganiu pracą mięśni naszych nóg. Jest to w sumie realne, jeżeli bazujemy na wiedzy z poprzednich modeli oraz na tym, jak ewoluowała bateria.
Jeżeli jesteście zainteresowani tym, czy wejdziecie na ten rower, czy też nie, to na stronie producenta macie szczegółowo rozbite wymiary. Generalnie ja mam sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, no i jest bardzo dobry. Kobieta, która ma sto sześćdziesiąt centymetrów, też nie czuła dyskomfortu. Myślę, że dużo wyższe osoby też dadzą radę i będzie wygodnie, bo siodełko ma dosyć dużą regulację.
Ja pierdzielę, bo tu nie są warunki. Bo tu jest uskok, tego nie widać, nie?
No wiem, wiem, no.
Ale jest generalnie tutaj z trzydzieści centymetrów uskoku. Pięknie wybiera, pięknie.
Tyle?
Tyle. Sztosik.
I jeszcze jedno, na deser. Tylny amor. Kozak sprawa. Nie wymaga to dodatkowego komentarza, ale to nowość w tych rowerach. Tego mi brakowało w posiadaniu kompletnego sprzętu rowerowego, jeżeli chodzi o elektryki. I tego też brakowało, z tego co pamiętam, w poprzednim modelu. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało walcie. Będę starał się odpowiadać na bieżąco w komentarzach. Dajcie również znać, co o tym rowerze sądzicie. Ja poprosiłem o kolor czarny na testy, ale są też inne, niebieski, szary, taki morski, określany nazwą Aurora. Akurat co do kolorów, to są one sztosem. Malowanie tych rowerów to jedna z najlepszych cech producenta. Miałem ostatnio kolor szary i też był kozacki. Czarny jest równie super. Ten morski wygląda z kolei jak wyciągnięty z jakiejś gierki, a niebieski realnie to taki bardziej granatowy, też bardzo spoko. Do wyboru do koloru.
Ja cię kręcę.
Tak czy tak, w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli taki odcinek inny na moim kanale z recenzją, których może w przyszłości będzie pojawiać się więcej, spodobał wam się, dajcie znać koniecznie w komentarzu, wypowiedzcie się i prześlijcie ten film dalej. A tymczasem do usłyszenia, cześć!